Cześć! Witam Was po raz kolejny na moim kanale Scrapbooking by Evela, na którym prezentuję swoje prace oraz dzielę się swoimi poradami i przemyśleniami na temat scrapbookingu. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją tych cudowności. Jest to moja paczka DT połączona z zakupami w sklepie scrapkowo.pl. Wartość tej paczki przekracza 250 zł, więc będziemy mieli co oglądać. Zaczynamy! A zaczniemy od tego. Te magiczne przyrządy to nożyki drewniane do masła, które w skrapowym świecie z powodzeniem wykorzystuje się jako zamienniki kości do bigowania. O czymś takim mówiłam właśnie w moim niedawnym filmie a propos zaginania i wygładzania papieru. Te na dodatek mają fajne logo sklepu scrapkowo.pl. Kolejna rzecz to kwiaty, których nie może zabraknąć w moim koszyku. Po pierwsze dlatego, że zbliża się sezon ślubno-komunijny, w którym kwiaty są po prostu nieodzowne, a po drugie dlatego, że ja po prostu na wykonywanie kwiatów z foamiranu często nie mam czasu i posiłkuję się takimi gotowcami. Mój uniwersalny wybór pasujący na każdą okazję to kwiaty lotosu w kolorze białym, które w razie potrzeby mogę sobie po prostu delikatnie pokolorować. Kolejne to są kwiaty peonii, są one mniejsze i bardziej zbite od lotosu. Następne są to różyczki dwutonowe w kolorze biało-różowym, no idealne pod prace komunijne, na chrzest, na ślub, no po prostu trzeba je mieć w swojej pracowni. Kolejne różyczki są w kolorze brzoskwiniowo-łososiowym. Te wybrałam z myślą o tym, aby połączyć je z kolekcją Pierwszy Pocałunek. No i na koniec sweethearty, których nigdy nie może zabraknąć w moim skrapowym magazynie i wszelkie braki staram się od razu uzupełnić. Dajcie mi znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione kwiaty. Kolejna kategoria produktów to tekturki. Tym razem pojawiły się u mnie produkty ze skrapińca. No i oczywiście, tak jak wspomniałam, przygotowania do sezonu ślubnego trwają. To jest romantyczny mostek, który jest tekturką 3D, jaką będę wykorzystywała w Exploding Boxach. Naturalnie kielichy komunijne, no bez nich kwiecień i maj absolutnie no nie.
Następna rzecz, która bardzo mi się podoba, to są tekturki w kształcie serca, ozdobione winoroślą. No myślę, że taka tekturka naprawdę zrobi nam całą robotę, jeżeli chodzi o kartkę komunijną. Podobnie tutaj dekory z liści winorośli, idealne, po prostu idealne pod prace komunijne. Kolejna tekturka 3D na ślub. Tym razem jest to taka para gołąbków stojąca, dzięki czemu świetnie będzie się nadawała na środek Exploding Boxa. A jak wiecie, u mnie boxów tworzy się ostatnimi czasy dość sporo. I kolejna rzecz 3D. Jest to tort 3D, na którym jest umieszczone takie serce, więc sugeruje nam to, że ta tekturka bardziej do prac ślubnych, aczkolwiek serca można sobie wymienić na coś innego i wtedy zyska ona bardziej uniwersalnego charakteru. Zakupiłam tym razem jeszcze coś takiego. Korzystając z promocji minus 25% na wykrojniki, wybrałam sobie taki listek z zawijaskiem, który będzie fajnie wyciągał nam kompozycję. O, po wycięciu będzie wyglądało to w ten sposób. Jedna z tegorocznych nowości Craft Passion, czyli podłużna rameczka owalna. Muszę przyznać, że bardzo się cieszę, że ją zakupiłam, ponieważ mam w swoich zbiorach co prawda kilka owalnych ramek, ale ta większa jest właśnie takiego rozmiaru, którego mi brakowało. Poza tym ten delikatny wzór jest naprawdę uniwersalny, więc myślę, że wielokrotnie wykorzystam właśnie ten wykrojnik. I maska. Maska z marki Papelia, która ma kształt takiego roślinnego ornamentu. Myślę, że też właśnie w tym nadchodzącym sezonie wiosenno-komunijno-weselnym przyda się w różnych pracach. Takie duże zakupy nie mogły obyć się bez baz. Jest ich nawet całkiem sporo. Chciałabym zwrócić Waszą uwagę przede wszystkim na tę bazę Exploding Boxa od Goat Box w kolorze turkusowym, zrobionej z przepięknego perłowego papieru. No po prostu już nie mogę się doczekać, kiedy ją wykorzystam. Kolejna rzecz, która jest dla mnie nowością, jest to baza cukierkowa od Rzeczy z Papieru. Natchnieniem do zakupienia tej bazy jest zbliżające się wiosenne kartkowanie u Asi Szulik.
Cała pozostała część są to bazy pudełkowe od rzeczy z papieru. Zaopatrzyłam się w bazy IDL-ki i kwadratowe, i białe, i jakieś kraftowe, niskie oraz wysokie. Ale wszystkie te pudełka łączy to, że są to pudełka z okienkiem. Koniec papiery. Jeśli pamiętacie moją poprzednią paczkę DT, którą prezentowałam, ona również była zdominowana przez papiery marki Paper Heaven. I tutaj po prostu uzupełniam to, co zdążyłam zużyć lub czego mi brakuje. A zatem mamy dwa arkusze z kolekcji Niczym Tchnienie. Tym razem wybrałam te w odcieniach szarości z polnymi kwiatami i cudownym złoceniem. Jest to bardzo oryginalne i ciekawe połączenie. Wzięłam również trzy arkusze z kolekcji Pierwszy Pocałunek. Ta kolorystyka po prostu mówi: bierz mnie. I myślę, że w tym roku będzie moim hitem. Te kropeczki są bardzo urocze, bardzo lubię wszystkie desenie w kropeczki nawiązujące do takiego delikatnie klimatu retro i uroczego, romantycznego. I ostatni arkusz jest to arkusz z kolekcji Różane Wino. Ta zieleń będzie idealna do wykrajania sobie listków, a ta strona z kolei świetnie będzie korespondowała z arkuszami z kolekcji Pierwszy Pocałunek. Jeśli chodzi o moje najnowsze nabytki ze sklepu scrapkowo.pl, jest to wszystko. Napiszcie mi, jakie są Wasze ulubione produkty, które zaopatrujecie się w sklepie Scrapkowo. Zachęcam Was do śledzenia moich scrapowych poczynań tu na kanale, na mojej stronie na Facebooku oraz na moim Instagramie. A tymczasem do zobaczenia!